Witam. Dziś opowiem Wam parę słów o takim produkcie jak botki Raba. To są takie buty do namiotu i do chodzenia wokół namiotu. Są to ocieplane botki Primaloftem. Są świetnie wykonane, są miękkie. Spód jest wzmacniany taką podeszwą, która jest wodoodporna. No i do czego to służy? No, przede wszystkim do, do nocowania, jak i do biwakowania wokół namiotu. I o czym, dlaczego to teraz o tym mówię? Może jeszcze nie ma zimy. Są to produkty raczej przeznaczone na warunki chłodne, jak i zimowe. No ale warto się właśnie zaopatrzyć teraz w takie rzeczy, zanim nadejdzie zima, zanim będziemy mieli w planie biwakować, czy wyruszyć gdzieś w arktyczne rejony. <laughs> Czy warto? Moim zdaniem jak najbardziej. Jeśli właśnie twoim sposobem życia jest życie pod namiotem, w podróży, gdzie jest chłód, jakiś śnieg, to te botki właśnie jak najbardziej się sprawdzą. One występują w dwóch roz-, rozmiarach, znaczy może nie tak w rozmiarach, jak w dwóch wersjach. Te są akurat wysokie. Istnieją jeszcze takie niskie, o tyle niższe. Jednak w warunkach właśnie śniegowych lepiej sprawdzą się właśnie te. Tak więc jeśli planujesz taki wyjazd, planujesz pobyt pod namiotem zimą, polecam.